No i to już doszło do tego, że po prostu ja zazdrościłem y, umarłym, że nie żyją. Naprawdę. Witam Państwa. To są moje ciężarówki, które stoją za mną. Na wszystko jest leasing, kredyt. Po prostu wróciłem w końcu do życia. Do zawodu też chciałbym wrócić. Poszukuję aktualnie trzech kierowców, żeby to zaczęło wszystko funkcjonować z powrotem, ponieważ robotę mam pewną i na pewno ją będę miał. To jest wszystko, co mam w życiu, na co ciężko pracowałem. Nie chciałbym się tego pozbywać, tylko chciałbym dalej pracować i mieć co robić w życiu, ponieważ wiem, że to da mi pewny chleb. No niestety doszło do sytuacji, do jakiej doszło. My, na pewno raczej nie z mojej winy, tylko z winy po prostu choroby oraz lekarzy, którzy uważam, że mnie po prostu jakoś tam źle poprowadzili, że dało się mnie wyleczyć wcześniej, a dopiero to zostało zrobione teraz. Yy, bardzo proszę o pomoc, ponieważ tak jak mówię, jest to wszystko, co mam w życiu i, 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 no i nie chciałbym tego stracić, bo bardzo lubię jeździć, a jeź-, jeździć ciężarówką, no to możemy wiadomo łączyć przyjemne z pożytecznym. No na razie niestety nie mogę sam jeździć, ale jak się odbuduję, na pewno będę to robił. Kamil Kmiecik, mam trzydzieści dwa lata.
I jest z panem mama, tak?
Y, Ja jestem y, Majewska Jadwiga. No tak, sześćdziesiąt lat mam.
Już sześćdziesiąt lat.
Tak, mamusia.
Mamusia.
No.
Kochanego syna czy niekochanego?
No kochanego, kochanego.
Kochanego. Panie Kamilu, co się dzieje w pana życiu?
No ogólnie yy, już od samego mojego urodzenia były ze mną problemy. Czyli miałem zapalenie płuc na samym początku. Później bardzo chorowałem, non-stop antybiotyki. Następnie doszło do sepsy. Uratowali mi życie w Centrum Zdrowia Dziecka w Międzylesiu pod Warszawą.
To urat sepsę miałeś w Kielcach, na Langiewicza.
Nie wiem, miałem... Tak, tak, z Kielc, z Langiewicza przetransportowano mnie właśnie tam do tego Centrum Zdrowia Dziecka, w którym mi no, najprawdopodobniej no, cały ten No tam mi uratowano życie i dobrze chyba poprowadzono, tak? Bo wyleczono mnie z tej sepsy.
Mhm.
I tam mi zdiagnozowano też niedobór odporności i mniej więcej miałem wtedy, nie wiem ile lat, piętnaście mało, szesnaście, bo nie pamiętam, czternaście.
No, czternaście pamiętam.
Wiem, że to chyba były czasy gimnazjum na pewno. No i co, od tamtej pory y, przyjmuję immunoglobuliny, yy, czyli tak tą odporność yy, regularnie co, co miesiąc, co trzy tygodnie. No i jakoś w miarę funkcjonowałem. Yy, do, do kiedy nie zrobiły mi się problemy z jelitami. Yy, Pięć lat temu poszedłem do lekarza. Yy, Naprawdę miałem już bardzo takich dużo, duż, bardzo dużo takich objawów, przez które nie mogłem normalnie funkcjonować. No to tak i dałem mu karteczkę z tymi objawami. On tak się na mnie popatrzył i zapytał się, czy, czy, czy ja u psychiatry byłem. No to mnie, że tak powiem, bardzo yy, jak zirytowało lub zdruzgotało.
Zirytowałeś się.
No i, że tak powiem, przestałem tam jakoś naciskać i chodzić po lekarzach. Aż doszło do takiego czegoś, że miałem problemy z, je-, z przyjmowaniem pokarmów, z przyjmowa-, z, yy, z, po prostu z napiciem się wody.
Nie czułeś potrzeby chyba.
Znaczy potrzebę czułem w głowie, ale no, organizm yy, po prostu nie, nie przyjmował jak trzeba.
Nie przyjmował płynów. Mhm. To zaostrzenie nastąpiło pięć lat temu, tak?
Zaostrzenie to zastąpiło, bo ja tak jak sobie po swoich zdjęciach, bo fotografowałem się, gdzieś tak y, zaostrzenie nastąpiło, nie wiem, dwa trzy lata temu. No i tak sobie chodzę, taki jak taki dziadziuś. Mam trzydzieści dwa lata, prawdopodobnie przez to wszystko, no to mogłem się czuć na dziewięćdziesiąt sześć, ledwie chodziłem, jak sobie podjeżdżałem gdzieś samochodem, to musiałem sobie podjechać jak najbliżej, bo nie miałem siły chodzić. Trafiłem do szpitala, yy, po prostu tak mnie już wykrzywiało, tak mnie odwadniało, tak brakowało potasów i, i innych rzeczy, zęby się sypały w oczach, Trafiłem do tego szpitala z diagnozą mikroskopowego zapalenia jelit lim, limfocytarnego. Trafiłem do szpitala w niedzielę, w ostatnią niedzielę czerwca, a w poniedziałek miałem wynik kolonoskopii, którą sobie zrobiłem tam jakiś czas wcześniej, nie wiem, czy tydzień, czy około dwóch tygodni, ponieważ trzeba było też czekać na wyniki, tak? Więc prawdopodobnie z półtora tygodnia mniej więcej. No i trafiłem na oddział wewnętrzny drugi w szpitalu zespolonym w Kielcach, gdzie doszło już do niewydolności nerek. Nie mogłem przyjmo-, nie mogłem normalnie jeść, nie mogłem pić, w ogóle yy, miałem taką wodnistą biegunkę, że napiłem się łyka wody i po prostu potrafiłem iść do łazienki. Yy,
Mogę wtrącić?
Tak, tak.
Był po prostu już na wykończeniu i lekarze nic nie robili.
I
Potas tylko dostawał magnez, sód i glukozę, a jeżeli kreatynina jest w moczu, to przepraszam, w szpitalu na Czarnowie, na piętro niżej jest
nefrologia, ale, ale mogę ja skończyć?
nefrologia. I, ale ty, ja tylko to powiem. I po prostu prosił się, jeżeli leka-, doktorki prowadzącej, jeżeli pani nie daje sobie rady ze mną, to proszę mnie przesłać na inny oddział. Zignorowała pani doktor wszystko, w ogóle nie brała pod uwagę.
Nie, powiedziała tak.
A salowa, to po, jak poszłam po bułki i, i chciałam mu kupić jakąś tam, y, powiedzmy, kawałek, y, dwa plasterki szynki, kanap. A po co pani mu kupuje, jak y, on nie będzie jadł tego? Ja mówię, a skąd pani wie? I w ogóle, y, no zostawię to bez...
I na takie objawy, jak właśnie mówię, zjadłem yy, yy, gryza bułki i już organizm tego nie chciał przyjmować, bo od razu leciałem do łazienki. Wypiłem łyka wody lub łyka herbaty, od razu leciałem do łazienki, łyk zupy, łazienka. Yy, yy, przysłali mi psychiatrę, że mi psychiatra pomoże. No. No niestety nie pomógł psychiatra, bo trzeba było mnie dać na oddział gastroenterologiczny lub, yy, lub na nefrologię. No. Ja wyszedłem z tego oddziału w takim samym stanie, w ogóle bez sił, o barierkach, w windzie to kucałem. No więc wyszedłem z tego oddziału, wypuścili mnie w takim stanie, w jakim przyjęli. Wypisali mi leki na wysokie ciśnienie, gdzie ja ciśnienie mam za niskie. Wyszedłem w czwartek, Wujek mi musiał wynosić walizki, ja nie miałem sił, kucałem w windzie. A w sobotę dzwoniliśmy po karetkę, bo miałem ciśnienie siedemdziesiąt na czterdzieści i dalej miałem te wodniste biegunki. Trafiłem yy, na S O R na Kościuszki, karetka mnie zawiozła i tam wtedy wyszło znowu niewydolność nerek i tym razem zostałem pokierowany na dobry oddział, gdzie mi tam przyniesiono ulgę już tam w pierwszy czy drugi dzień, czy trzeci. Na tym oddziale też byłem chyba ponad y, około półtora tygodnia na nefrologii w Kielcach, czyli piętro niżej na Czarnowie.
Na nefrologii w Kielcach. Na Czarnowie.
To mogli mnie tam dać od razu, a nie przynosić mi tyle cierpienia.
Od razu.
I ja tam też się prosiłem właśnie, żeby mi zmienili oddział, y, że może powinienem trafić y, do Końskich na gastrologię, ponieważ słyszałem, że tam są najlepsi po prostu, najlep-, że jest to najlepszy oddział w Świętokrzyskim.
Proszę pani, pani widząc, że syn jest zaopiekowany w szpitalu, zaczęła wyjeżdżać i wyjeżdża do pracy, gdzie ciężko pracuje poza granicami, tak? Zarabia pani na jego leczenie.
Tak. No tak.
Tak. No ale
Co pani robi za tą granicą?
No, wyjeżdżałam za granicę do opieki osób starszych. Najpierw to była Sycylia, Włochy, y, praktycznie całe Włochy i teraz Niemcy od dziesięciu lat.
Mhm. I za te pieniądze cały czas go pani leczy.
No tak, no bo...
Jest tu bardzo skromnie u was.
Mhm. Mhm.
Dajecie radę? Bo pan wcześniej miał przedsiębiorstwo, które nieźle funkcjonowało.
wie pan, ja bym, no nieźle to funkcjonowało i ja się prosiłem lekarzy właśnie, mówię, zmieńcie mi oddział, mówię do pani ordynator, bardzo proszę, pomóżcie mi, bo się bardzo męczę, ja mam co robić w życiu, kocham to, co robię, zatrudniam ludzi, ale no nie mam si-, nie mam siły, tak, żeby sam jeździć i chciałbym wrócić. To mi powiedziała, że to nie będziesz pan już pracował.
Tak.
Tak mi powiedziała pani ordynator.
Pani ordynator.
Ile zatrudniał pan ludzi?
A u mnie to było tak różnie, dwóch, trzech, bo to było tak, że ja też, tak, mam, mam je dalej, no.
Pan miał swoje ciężarówki, tak? One stoją, pan płaci leasing, ale nikt nie, nie pracuje.
One stoją w tym momencie, płacę leasingi, płacę kredyty, nikt nie pracuje, yy, płacę też ubezpieczenia, są też podatki od środków transportowych. No ja to kocham robić, kochałem jeździć, kochałem łączyć przyjemne z pożytecznym. Yy, w, w pewnym momencie też przez tę chorobę wyszło tak, że straciłem pewność siebie za kierownicą, bo już nie wiedziałem naprawdę, co się dzieje, a oni mi tylko zwiększali dawki na depresję.
Tabletek.
W tym momencie ja y, tabletek brać nie muszę, ponieważ trafiłem na ten oddział do Końskich, no i tam mnie postawili na nogi. No, teraz się czuję, jakbym miał trzydzieści dwa lata, a nie dziewięćdziesiąt sześć.
czyli trzy razy tyle, ile mam, gdzie ledwie chodziłem. Najprostsza czynność była dla mnie trudnością. Yy, po prostu ludzie też jak zobaczyli, że przez rok czasu ja nie dochodzę do siebie, tylko jest wręcz ze mną coraz gorzej, cały czas no, tylko narzekam na bóle brzucha i, i też potrafiłem nie odbierać już telefonów, bo mi się nie chciało, to poodchodzili. Następnych nie mogłem przyjąć. Podejrzewam, że no dlatego, ich, dlatego się nikt nie zdecydował na pracę u mnie, po, ze względu na mój wygląd, tak? A wiem, że to można było po prostu zrobić wcześniej, kierując mnie na odpowiedni oddział.
Chce pan wrócić do zawodu, chce pan y, podjąć na nowo działalność gospodarczą.
Oczywiście, jak, ja tyl, tylko myślę o tym, ale przede wszystkim teraz głównie myślę, żeby stanąć na nogi, nagłośnić sprawę, jak po prostu lekarze ze mną postąpili, bo po prostu no to dla mnie to, to jest tragedia, doprowadziło mnie to do ruiny, po, przede wszystkim psychicznie, fizycznie, no i finansowo.
No.
I, ale psychika i fizyczność widzę, że mi się tutaj odbudowywuje. Kiedyś jak w ogóle opowiadałem jeszcze całkiem niedawno o tym, to mi się głos łamał. No teraz już mi się nie łamie. Ale ciężko mi jest o tym mówić i, i, i też nie wiedziałem, że będzie musiało u mnie w życiu dojść do takiej sytuacji, że będę musiał prosić kogokolwiek o pomoc, ponieważ no, zawsze sobie radziłem sam. Yy, robiłem wszystko ponad swoje siły. Yy, I wiem, że mi to jakoś wychodziło i byłoby wszystko ze mną dobrze, gdybym trafił na jakichś yy, lekarzy, którzy chcą diagnozować, a nie wypisują yy, yy, po prostu wypisywali lub dawali leki, które w ogóle nie działały lub łagodziły, lub było coraz gorzej. Ja też brałem przez rok czasu i dwa miesiące steryd na, tą, na to moje limfocytarne, mikroskopowe zapalenie jelita grubego, gdzie lekarze mi powiedzieli, jak trafiłem do Końskich, że to się bierze tylko dwa miesiące, tak?
Koński.
A ja chodziłem prywatnie do lekarzy, robiłem kolonoskopię. No, proszę brać dalej ten, y, to i będzie dobrze, lecz się w domu. No i to już doszło do tego, że po prostu ja zazdrościłem y, umarłym, że nie żyją. Naprawdę. No mogę jeszcze nadmienić, że naprawdę, no gdybym został lepiej pokierowany, no to ja własnymi siłami
To by takiej tragedii nie było, jak jest.
yy, może nie, nie jeździłbym, tylko pracu- gdyby pracowali u mnie ludzie, to ja bym nie musiał się nikogo o nic prosić, a to jest jedyne, co mam w życiu i na co ciężko pracowałem.
Gdyby nie pani wyjazdy, ma pani sześćdziesiąt lat, tak?
No skończone.
Przepraszam, dam się nie pyta, ale sama pani o tym na początku mówiła, to te leasingi nie byłyby płacone, te kredyty też nie byłyby spłacone. Pani po prostu...
Tak. A po prostu no wiem, że mam zlecenia i po prostu chcę do tego wrócić. No i wiem, że dam radę, bo się czuję na siłach, tylko no, trzeba mi troszeczkę pomóc.
O jakiej sumie pan mówi?
trzysta tysięcy złotych,
To jest to, że pan wrócił do żywych.
żebym wrócił do żywych, żebym miał jakiś spokój wewnętrzny, żebym mógł normalnie funkcjonować, leczyć się. Ja nawet mam samochód dwudziestodwuletni, który już nie przejdzie mi przeglądu. Telefon, laptop na kredyt, więc ja, gdy, jeśli to stracę, to zostaję bez niczego. Nawet nie będę miał na leczenie.
Te trzy ciągniki to jakie ciągniki?
No to są, no to nie są jakieś tam y, nowe sprzęty, to są po prostu stare, znaczy kilkuletnie sprzęty, które leczyłem jak tylko mogłem, które się psuły, no ale wiem, że są, wiem co mam, wiem, że to jeszcze po prostu popracuję.
Mhm. Teraz trzeba byłoby postawić na nową firmę, bo odbiorców pan ma, usługobiorców, tak?
Tylko w, ty, a tak, y, usługobiorców to mam.
Jak pani do tego z perspektywy matki, patrząc na tyle lat cierpienia dziecka swojego i też taką orkę własną, która no pozwalała wam, nawet trudno nazwać życiem, jakoś przebyć ten czas, przejść przez ten czas, bo to chyba bardzo ciężkie doświadczenie.
Nie no. W, według mnie to ja przeżyłem piekło przez ostatnie dwa trzy lata.
Co pani na to?
No, było ciężko, było ciężko, był płacz, było nie, be, niemoc, no z tego względu
Taka bezsilność też, nie?
bezsilność, dlatego, bo
Bo kazali lecz się w domu. No, to by mnie wyleczyli.
lekarze na każdym kroku ignorowali, widzieli takiego człowieka, który niknie w oczach i nic, i, i nic nie robili.
I nic nie robili, tylko, tylko proponowali psychiatrę.
Uważali, że to jest normalny, a jeszcze miesiąc, dwa, trzy i prawdopodobnie by nie żył, dlatego, bo przestałby jeść, pić śmiercią głodową, niestety. Do tego, do tego doprowadzili lekarze.
Trafiłem na ten, na ten oddział do Końskich,
Przecież lekarze, jak to się mówi, składali przysięgę chyba Hipokratesa, powinni ratować ludzi.
a nie osądzać kogoś na przykład.
Ale ja nie mówię, że wszyscy lekarze są źli, bo na pewno tak nie jest. I są dobrzy lekarze, ale akurat trafiliśmy
Ci, ci, na których teraz trafiłem, są naprawdę super byli.
i z tego miejsca chciałam podziękować tym lekarzom z Końskich, z gastrologii, za to, że Kamil wrócił do żywych, bo jeszcze trochę i naprawdę byłoby kiepsko.
Ja, rów-, ja również chciałem bardzo serdecznie podziękować, bo może to do nich trafi.
Bo tak jak mówię, biegunka wyczyściła go ze wszystkiego.
Ja po prostu ledwie żyłem.
Pani w czasie tej choroby, kiedy firma syna stanęła, po prostu zadłużyła się na jego leczenie, tak?
Tak.
To jest kwota właśnie około trzystu tysięcy złotych.
Tak, tak, no.
No tak, ja po prostu potrzebuję, no tak jak mówię, no ja jakbym jeździł, to by wszystko było dobrze. No niestety stało się tak, się stało, no i niestety no, muszę prosić o pomoc. Proszę Państwa, przez ostatnie pięć lat walczyłem ciężko o swoje zdrowie i o to, żebym miał za co żyć. Przeżyłem piekło lub jakiś koszmar przez to wszystko, co się działo. Pomimo choroby próbowałem y, pracować, prowadzić działalność, ale to już mnie tak sprowadziło do parteru, że niestety muszę prosić o pomoc. Teraz stanąłem na nogi i wiem, że będzie dobrze, tylko potrzebna jest wasza pomoc. Potrzebuję uzbierać kwotę trzystu tysięcy złotych, abym mógł dalej spokojnie funkcjonować i robić to, co kocham. Więc bardzo proszę, jeśli są jacyś ludzie o złotym sercu, których ta sytuacja porusza, jakieś nawet drobne wpłaty będą potrzebne. Jeśli dotrze to do dużej ilości osób, to na pewno taką kwotę uzbieramy. Ja chcę żyć, chcę pracować. W końcu trafiłem na dobrych lekarzy, którzy mnie postawili na nogi. Ale wiem, że do pracy to ja prędko nie wrócę. Mogę wrócić tylko do prowadzenia działalności, bo teraz głównie muszę się leczyć i przyjmować pokarmy. Przez pięć lat miałem z tym problem. Byłem wysyłany do psychiatry, a prawda była taka, że należało wyleczyć na oddziale gastroentero-, gastroenterologicznym jelita. Przez pięć ostatnich lat wyganiałem śmierć ze swojego życia. Leżałem w szpitalach, wyganiałem stamtąd tą śmierć. No i się udało. Tylko że niestety zostały leasingi i kredyty i, no i, i wrak człowieka, ale wiemy wszyscy i ja to czuję, że naprawdę mogę stanąć na nogi. Tylko potrzeba jest leczenia, a to wszystko kosztuje też i proszę o pomoc, bo ja naprawdę jestem, ja lubię pracować. Choroba mi zabrała to, co kocham i chciałbym, żeby to do mnie wróciło, ponieważ lubię to, co robię.
Robiłem w sumie, bo teraz wszystko no, stoi.
Szanowni Państwo, zwracam się do Was z apelem o pomoc dla, dla nas, dla mnie i mojego syna. Syn przez pięć lat co najmniej walczył o życie. Cały czas bardzo ciężko pracowałam, aby go leczyć. Wykon- jeździłam za granicę, konkretnie do Niemiec. Pracowałam jako opiekunka osób starszych, więc jest to ciężka praca, wymagająca dużo sił i cierpliwości, ale od półtorej roku po prostu musiałam się zająć synem, bo był w stanie, nie wiem czy dobrze powiem, ale to wszystko szło ku czemuś niedobremu.
Ale,
Nie dostał pomocy od lekarzy. Lekarze mówili, że jest zdrowy w wadze czterdziestu kilo. No to ja nie wiem, jak można być zdrowym w, w takiej wadze. No po prostu teraz nie mamy z czego żyć i tyle. Po prostu jest tragedia. Kupujemy jeden chleb i kilogram pomidorów na trzy dni i jakąś margarynę i tyle. Bo nie mamy pieniędzy na nic więcej.
a co z lekami?
Ja nie wykupuję swoich leków, ponieważ dbam o syna, kupuję, kupuję dla niego te leki i, i różne takie potrzebne rzeczy. Już o siebie nie dbam, bo nie mam za co kupić. Proszę Państwa, proszę, pomóżcie nam. Liczy się każda złotówka, za którą dziękujemy i no i prosimy naprawdę, bo to dla nas jest ciężko. Przeżyliśmy trudny okres, to około pięciu lat. To nie było życie, to była wegetacja, to nie było, nie mieliśmy żadnej pomocy, mówię konkretnie o lekarzy, bo gdyby lekarze zareagowali wcześniej, do tego by nie doszło. Do tego by nie doszło. Kamil by nie spadł tak z wagi i on po prostu też stracił wszystko. Ja tak samo cały dorobek, czego się dorobiłam. Nie ma nic. Po prostu złotówka. Goni złotówkę i tyle. I patrzy się sto razy na tą złotówkę, na co wydać. Więc jeszcze raz proszę o pomoc i zrozumienie naszej sytuacji. Miałam jedyne kolczyki, które mi zostawiła babcia. Nie powinnam je sprzedać, bo to była pamiątka rodzinna, ale po prostu, no niestety sprzedałam, musiałam sprzedać, bo nie mieliśmy nawet na lekarstwa wykupić. Yy, za co kupić te lekarstwa dla syna, no. Niestety.
No.
Tak to wygląda. Ostatnie półtora roku, proszę Państwa, musiałam się synem opiekować jak małym dzieckiem, bo po prostu nie był zdolny do życia samodzielnego, nie miał siły. Musiałam go podnosić, myć, robić koło niego wszystkim, przygotowywać jedzenie. No musiałam myśleć o wszystkim. No i, i po prostu zero pracy, no bo nie, by, nie mogłam wyjechać nigdzie, nie mogłam iść do pracy, również nigdzie. Tylko musiałam pielęgnować swoje dorosłe dziecko. A tak nie powinno być, bo powinien normalnie pracować, powinien normalnie żyć i tyle. I doszło do tragedii. Przez to, że lekarze zaniechali.
Dopiero teraz
Trudno zrozumieć takie, takie coś.
dostałem dobre leczenie.
No to dzięki tym właśnie lekarzom jeszcze raz chciałam podziękować lekarzom, pielęgniarkom z gastrologii, jaki to ten drugi?
W Końskich.
W Końskich, tak. Którzy dopiero y, zaczęli działać. No, wielkie podziękowanie.
Zobaczymy, zobaczymy, co ludzie, czy będą chcieli pomóc, czy nie.
Ja też dziękuję.
O tym się dowiemy, bo zbiórka internetowa trwa de facto trzy dni i umiera życiem naturalnym.
Śmiercią naturalną.
Tak.
Mhm.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy. My to również dziękujemy.